Witajcie w już 14. odcinku cyklu Dziwne warszawskie nazwy. Znajdzie się w nim 12 nazw, a wśród nich takie jak Chińskiej Róży, Kaśki Kariatydy czy Promenada. Zanim jeszcze przejdę do właściwej części odcinka, to najpierw czas sprawdzić, która z nazw z 13 odcinka była według Was tą najdziwniejszą. Okazała się nią nazwa ulicy Arkony. Otrzymała ona aż 37,5% wszystkich głosów. Przypomnę, że jest to ulica znajdująca się na Białołęce Dworskiej, a jej nazwa bierze się od nazwy skalistego przylądka w północnej części Rugii, czyli należącej do Niemiec wyspy. Był to ponadto do około XII wieku jeden z najważniejszych ośrodków religijnych Słowian. Nazwa Arkony była propozycją Tolkarzet. W opisie tego materiału znajdziecie ankietę, w której możecie zagłosować na najdziwniejszą nazwę z tego odcinka. Zapraszam do oddania głosu po obejrzeniu materiału. Cykl warszawski. Ulica Andromedy znajduje się na Bielanach, na Radiowie. Odchodzi ona od ulicy Jowisza. Andromeda to postać z mitologii greckiej i w takim też kluczu nazwano okoliczne ulice, m.in. Perseusza i Kasjopei. Była to propozycja użytkownika Lisek V. Ulica Chińskiej Róży znajduje się na Ochocie na Szczęśliwicach. Biegnie ona od ulicy Drawskiej i kończy się na skrzyżowaniu z ulicą Złotego Smoka. Chińska róża to roślina zwana inaczej hibiskusem. Nazwa tej ulicy nadana w 1995 roku nawiązuje do Chin, ponieważ znajduje się ona na tak zwanym chińskim osiedlu, zamieszkiwanym przez osoby pochodzące z Azji. Nazwę tej ulicy zaproponował Łukasz Łuki. Harnasie to ulica znajdująca się na Pradze Północ w obszarze MSI Nowa Praga. Biegnie ona od ulicy Józefa Szanajcy do ulicy Ratuszowej. Nazwa tej ulicy, choć może się kojarzyć z nazwą pewnego trunku, to absolutnie od tego nie pochodzi. W rzeczywistości ulica została nazwana na cześć baletu pantomimy Harnasie, napisanego w latach 1923-1931 przez Karola Szymanowskiego. Warto wspomnieć, że jedna z przecznic tej ulicy nosi imię właśnie tego poety. Nazwę Harnasie zaproponowali Maciej oraz Zipper Track Maps. Ulica Kaśki Kariatydy znajduje się na Targówku na Zaciszu. Biegnie od ulicy Wienieckiej do ulicy Sennej. Nazwa tej krótkiej uliczki to również nawiązanie do literatury, ponieważ jest to tytuł powieści Gabrieli Zapolskiej, wydanej w 1888 roku.
Ulica o jakże uroczej nazwie Małej Żabki znajduje się na Białołęce, w obszarze MSI Kobiałka. Odchodzi ona od ulicy Mochtyńskiej. Niestety nie udało mi się znaleźć odpowiedzi na pytanie, dlaczego tej ulicy nadano właśnie taką nazwę, choć myślę, że w tym przypadku mogło chodzić o żaby zamieszkujące okolice tutejszej rzeczki Długiej. Nazwę tej ulicy zaproponował Tolek Rzec. Narocz to ulica znajdująca się na Mokotowie na Służewie. Odchodzi ona od ulicy Smyczkowej. Nazwa tej ulicy, nadana w 1961 roku, pochodzi od nazwy jeziora znajdującego się na Białorusi. Zresztą okoliczne nazwy ulic również nawiązują do jezior. Chociażby omawiana w jednym z wcześniejszych odcinków ulica Bełdan czy Niegocińska. Ulica Niwa znajduje się na Targówku. Rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Świętego Wincentego i kończy się na skrzyżowaniu z ulicą Płosa, po czym ponownie pojawia się na krótkim odcinku od ulicy Rembrandta do ulicy Samarytanka, która była już omawiana w jednym z wcześniejszych odcinków. Jest to najpewniej najmłodsza ulica w tym zestawieniu, ponieważ nazwę oficjalnie nadano w 2017 roku, a jest ona innym określeniem na pole uprawne. Być może nadano właśnie taką nazwę, ponieważ ulica powstała na dawnym polu. Nazwę tej ulicy zaproponował Tolek Rzec. Ulica Promenada znajduje się na Mokotowie na Sielcach. Biegnie od ulicy Belwederskiej i kończy się na ulicy Konduktorskiej. Nazwa tej ulicy może kojarzyć się z Gocławskim Centrum Handlowym, jednak na Mokotowie pojawiła się ona znacznie wcześniej. Samo określenie oznacza ulicę czy deptak, po którym można spacerować. Nazwę tę nosi również fragment Parku Morskie Oko, a także znajdujący się na jego terenie staw. Nazwę Promenada zaproponowało dwóch użytkowników: Maciej oraz Danikan. Ulica Sagalli znajduje się w Wesołej w Starej Miłośnie. Odchodzi ona od ulicy Jana Pawła II i rozchodzi się w kilku kierunkach między okolicznymi domami. Według serwisu ulice umwarszawa.pl nazwa odnosi się do tajemniczego kamienia obdarzonego potężną mocą, który spadł na ziemię z kosmosu i niegdyś służył ludziom, ale z powodu ich chciwości został rozbity na 7 części. Odnosi się ona do serialu Tajemnice Sagalli w reżyserii Jerzego Łukaszewicza, który swoją premierę miał w 1997 roku. Jest to jedna z tych nazw ulic, które zostały nadane pod koniec 1999 roku staraniem mieszkańców osiedla, o czym mówiłem w odcinku Ulice bez nazw, czyli Stara Miłosna, pod koniec lat 90. Jeśli nazwa ulicy faktycznie nawiązuje do serialu, to jest w niej błąd, ponieważ w tytule tego dzieła słowo Sagalli było pisane przez jedno L.
Ulica Trapez znajduje się we Włochach na Okęciu. Biegnie od ulicy Czardasza do Alei Krakowskiej. Nazwa tej ulicy pochodzi od nazwy figury geometrycznej. Była to propozycja Tolka Rzec. Ulica Uniwersału znajduje się na Białołęce na Henrykowie. Biegnie od ulicy Srebrnogórskiej i kończy się za skrzyżowaniem z ulicą Wczele, która pojawiła się już w jednym z wcześniejszych odcinków. Uniwersał to według słownika języka polskiego PWN w dawnej Polsce publicznie ogłaszany list królewski dotyczący ważnych wydarzeń. Od XV wieku akt prawny króla regulujący sprawy gospodarcze, wyznaniowe i wojskowe. Także akt zwołujący szlachtę na sejm lub pospolite ruszenie. Obecna nazwa ulicy może być nawiązaniem do wcześniejszej, która upamiętniała Tadeusza Kościuszkę. Kościuszko wydał w 1794 roku Uniwersał Połaniecki, który przyznał ograniczoną wolność osobistą chłopom pańszczyźnianym. Nazwę tej ulicy zaproponowali Maciej i Paweł. Ulica Wynalazek znajduje się na Mokotowie, na Służewcu. Biegnie ona od ulicy Marynarskiej do ulicy Cybernetyki. Nazwa tej ulicy nadana w 1960 roku oznacza rzecz, która została wynaleziona, wymyślona przez człowieka i jest nawiązaniem do innych, technicznych nazw ulic. Wynalazek to propozycja użytkowników Huban i Zipper Track Maps. I to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję wszystkim za nadesłane propozycje i przypominam, że możecie zostawiać kolejne własne propozycje w komentarzu pod tym materiałem. Zachęcam również do zagłosowania w ankiecie na najdziwniejszą nazwę z tego odcinka, którą znajdziecie w opisie filmu.